Siema, z tej strony Sokół J P i chciałbym wam dzisiaj zrobić konkurs okazji siedem, siedemset widz-, siedemset widzów i mm, ten kto pierwszy, mm, znaczy piszcie numerki od jeden do stu i ten kto po prostu wylosuje, y, ten numer, co będzie losowanie, wygra całe konto y, na Pro M T dwa, sto dwudziesty piąty level. Nawet dobre, takie sobie E Q, to jest słabe, ale na następnym, albo nawet dodam tutaj dobre E Q i będzie kozacko się grało. A więc zapraszam. A więc dzięki, subskrybujcie, komentujcie, jeżeli i wymagane jest tak, like, yy, do tego potrzebna jest subskrypcja. Ja, yy, je, tym, jeżeli będą jak najwięcej subskrypcji, to będzie, yy, gdzie, tym więcej konkursów na YouTube. Będą nawet konkursy różne, zależy jakie i inne. A więc dzięki za oglądanie. Cześć.